Co? Co ty robisz? Co robisz? Co robisz, człowieku? Jak to wyłączyć? Koniec tego wszystkiego.
Ale o co chodzi?
Co jest? Czemu to nagrywasz?
Koniec tego wszystkiego. A ty co? Opierdzielasz się, bierz go!
Ale czemu?
Chodzę jak maszyna, chcę to iść. Ta druga w głowie tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy stronie broń.
Siema, jestem Marek. Dzisiaj raz na zawsze zakończymy współpracę z kamerzystą, ponieważ ten pajac w worku, którego zapewne znacie, za bardzo zaczął się panoszyć i ja nie pozwolę sobie na takie traktowanie. Nie pozwolę na to, żeby ktoś był lepszy ode mnie. Nie pozwolę, żeby ktoś się tutaj rządził, bo rządzić może tylko jedna osoba. Jestem to ja, dlatego ten człowiek poleci tam. Zobacz, co tam przygotowałem.
Yy, o co ci chodzi?
Widzisz?
No.
Buda dla niego. Nie będzie tak.
Ale co, co zrobił? Co zrobił?
Wracamy do starych zasad.
Bo ja nie wiem.
On będzie tam mieszkał, nie będzie mieszkał w domu. I jeżeli chce nagrywać sobie te piosenki, proszę bardzo, niech sobie nagrywa. Ale tutaj jego noga nie stanie.
Co się, czemu się tak zdenerwowałeś? Powiedz mi, bo ja nie wiem. Widzowie też może nie wiedzą.
Możesz się nie odzywać, bo zaraz też polecisz.
Ale widzom też możesz wyjaśnić, ale możesz wyjaśnić, o co chodzi.
Też polecisz zaraz. Wszystko zrobię w swoim czasie, nie mów mi, jak mam żyć, tak?
No nie mówię ci, jak, jak masz żyć, tylko chciałbym wiedzieć.
To się nie odzywaj, bo zaraz też polecisz. Wszyscy polecicie.
No ale to jest bez sensu totalnie, przecież nic nie zrobił.
Ile was tam jest? Jeden, drugi, trzeci, kto tam jest? Służący, ochroniarz, ty? Wszyscy polecicie zaraz.
Ale nikt nic nie zrobił, przecież denerwujesz się bez powodu.
Tak nie będzie. Tak nie będzie. Ja się nie denerwuję bez powodu.
Bez powodu.
Ja mam ogromny powód.
Nie masz.
Zobacz, widzisz, co tam jest? Tam wracamy do szopy.
No co? To jest twój powód?
Tak, tam go wyrzucę. Tam go wyrzucę, bo tak nie będzie. Nie będzie mieszkał w domu za takie coś. Za takie coś w domu mieszkać.
O co ci chodzi?
Zamkniesz się czy nie?
No zamknę się.
Za bardzo się panoszy ten worek. W zasadzie już nie worek. Zobacz, jakie on ubrania nosi. Czy powinien?
To co, masz problem, że worka nie nosi?
Nie, mam problem o to, że za bardzo się panoszy, że, że robi muzykę, śpiewa o tym, że się fleksuje. Tak nie będzie. I nagrywa filmy, w których upokarza mnie. Ja na to nie pozwolę. Na pewno. Koniec tego.
A ty upokarzać możesz?
Tak, ja mogę.
Aha.
Masz jakiś z tym problem?
No nie mam problemu.
Chcesz, żeby ciebie trochę poupokarzać?
Nie.
No właśnie.
No.
Skończyłem. I nie odzywaj się do mnie więcej.
No dobra, dobra.
Tak? Ty jesteś tylko od trzymania kamery. Ciesz się w ogóle, że ci kamerę pozwalam trzymać.
Dobrze, dziękuję, lordzie.
Równie dobrze mógłbym ci nie pozwolić i nagrywać sobie na statywie.
Dobrze, dobra, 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 to zanieśmy tego kamerzystę do tej szopy i koniec.
Ciesz się, że jestem miły dla ciebie. Zamkniesz się, nie wymawiaj słów w moją stronę.
Tak. Dobrze.
Skończyłem. Coś jeszcze masz do powiedzenia?
Yy, dobra, dobra, kończę, kończę.
Coś jeszcze?
Nie.
To co, na grubo wjeżdżamy w niego?
No dawaj, dawaj.
Byłem przez dwa lata dobry, ale koniec tego wszystkiego. Skończy się, skończy się ten jeden wielki dzień dziecka. Tak nie będzie. Zero litości, pamiętaj, zero litości.
Dobra.
Co? Co ty robisz? Co robisz? Co robisz, człowieku? Jak to wyłączyć? Koniec tego wszystkiego.
Ale o co chodzi?
Co jest? Czemu to nagrywasz?
Koniec tego wszystkiego. A ty co?
O co chodzi?
Opierdzielasz się, bierz go!
Ale czemu ja mam go brać? O co chodzi?
Wyjazd stąd! Nie będziesz tutaj mieszkał. Wypadł stąd.
Ale o co chodzi, Marek?
Wracamy do starych zasad. Panoszysz się, człowieku, od dwóch lat. Od dwóch lat cały czas to samo.
Ale o co chodzi?
Panoszysz się od dwóch lat. Kto jest królem?
W sensie?
Ja! Nie ty!
Marek.
Ale o co chodzi, Marek?
Wypadł mi stąd, jazda! Łapiesz go.
Ale powiedz, o co chodzi, co się stało?
Łapiesz go w tym momencie i on robi wyjazd.
No, no ja mogę złapać, ale no co się stało?
Albo po policję dzwonię.
Ale o co chodzi?
Nie jesteś na swoim terenie. Po policję zaraz zadzwonię, chyba że stąd wyjdziesz dobrowolnie.
Ale co ci się stało?
Panoszysz się, człowieku, od dwóch lat, a wczoraj co nagrałeś? Że mnie związujesz?
No chciałem ci wyświetlenia nabić.
Posłuchaj sobie tych swoich piosenek. Po, co ty tu masz? Co ty tu masz? Louis Vuitton? Za dwa tysiące buty?
trzy dwieście.
A kiedy w szopie mieszkałeś, tak? A to co? Balenciaga ile to wszystko kosztuje?
Ja pierdzielę, czemu on się tak oburzył?
Ile to kosztuje? Jaki tutaj syf zrobiłeś? Wiesz, jakie to są pieniądze? Kiedy w szopie mieszkałeś, człowieku? No zobacz no, ile tych Balenciagów jeszcze masz? Kolejne jakieś. Co to? Jakieś reboki? A co to jest za komputer?
Marek, Marek, możesz wyjaśnić, co się tutaj dzieje w ogóle?
Co to za monitor? Ja mam coś wyjaśniać? A mikrofon ile kosztował?
Pada znienacka.
Dupie ci się poprzewracało od tego wszystkiego.
dwadzieścia...
Wyjazd stąd robisz, tak nie będzie.
Ja nie wiem, o co ci chodzi, Marek.
Weź, idź stąd, weź, bez kitu.
Czapkę też mi zostawisz.
Ale czapka jest moja, za moje pieniądze kupiona.
Ale mnie to nie interesuje! Jeszcze niedawno w szopie mieszkałeś, nie było takich rzeczy. Koszulkę też oddajesz, spodnie możesz zostawić, klapki też zostawiasz.
No chyba jesteś niepoważny, człowieku. Wezmę swoje rzeczy i wychodzę stąd.
Ja jestem niepoważny?
Nie chcesz, to nie.
No to ja zobaczę, co bierzesz.
Zobacz, jak wyświetlenia, w ogóle wyświetleń nie będziesz mieć na tych filmach swoich tandetnych.
To ty grać nie będziesz w filmach?
Jak widzisz, wyrzucam je, no co?
Le lecisz na zawsze, człowieku.
No dobrze, ja sobie pójdę do szopy.
A buty bierzesz jakieś?
No to pójdziesz sobie do szopy, jest przygotowana specjalnie dla ciebie.
Pomożesz mi ten? Wziąć rzeczy?
A jakieś buty bierzesz coś?
Pomożecie mi rzeczy wziąć?
No, pomożemy ci.
No mogę ci pomóc.
Znaczy ja będę kontrolował, co ty bierzesz. Co ty myślisz, że sobie weźmiesz wszystkie rzeczy?
No swoje rzeczy wezmę wszystkie.
No ty chyba nienormalny jesteś.
Wózek weź.
No to co, jeszcze mi okradniesz moich rzeczy?
Z twoich?
A kto to zarobił pieniądze? Ja zarobiłem pieniądze.
Ty zarobiłeś pieniądze.
No to co, chcesz mi okraść jeszcze?
Ty nieudaczniku jeden. Ty nic nie zarobiłeś.
No jak to nic nie zarobiłem?
Udowodnij mi to.
Jesteś niepoważny.
Dobra, szefie, chodź, weźmiemy jakieś
Dobra, chodź!
Tak nie będzie.
torby.
Ja nie będę z nim dyskutować.
Tak nie będzie.
Jeżeli chce robić awanturę, to niech sobie robi ją sam.
Dobra, weźmiemy jakieś torby, pomożemy ci się wyprowadzić.
No i słusznie, że tą awanturę robię. Tak nie będzie. Nie będę sobie pozwalał na takie traktowanie. Zobacz, jak wygląda ten pajac.
Ja wychodzę. Wy, wychodzę z tego domu.
Zobacz, jak ty wyglądasz.
Wychodzę z tego domu. Pierwszy, o.
Idź stąd. Idź stąd. Gdzie te palce pokazujesz? Masz, bierz te worki i pakuj sobie rzeczy.
Ale nie... Dlaczego mnie uderzyłeś? Dlaczego
Daj.
Ja cię uderzyłem.
mnie uderzyłeś? Pomogę ci.
Idź do góry, pakuj swoje rzeczy.
Uderzyłeś mnie. Zacznij zachowywać się normalnie.
Nie odzywaj się. Ja się zachowuję właśnie normalnie.
Dzięki, dzięki mnie masz to wszystko. Gdzie, gdzie tu jesteś? Gdzie tu stoisz? Na tym YouTubie.
Gdzie tu stoję?
Może nie gdzie tu stoisz, ale na tym YouTubie dzięki mnie jesteś tutaj.
Ty, Marek.
Jakim YouTubie?
Na YouTubie!
Od dwóch lat, człowieku, niszczysz mi życie. Mogę wziąć równie dobrze takiego debila i byłby lepszy od ciebie.
I
A czemu jestem debilem?
A teraz zrobisz, jaką awanturę robisz.
rozpieprzyłeś! Zobacz, rozpieprzyłeś cały...
A zobacz, jaką ty awanturę robisz, jaką atmosferę wprowadzasz.
Rozpieprzyłeś... Ja? Rozpieprzyłeś cały kanał!
Ja rozpieprzyłem kanał?
Tak, razem ze swoją dziewczyną!
Ten debil byłby lepszy.
Razem ze swoją dziewczyną rozpieprzyliście kanał!
To nie jest moja dziewczyna, zacznijmy od tego. I ty ją sprowadziłeś, tą dziewczynę.
Rozwaliliście kanał! Rozwaliliście kanał! Ja?
Kto rozwalił kanał?
Ja, ja sprowadziłem dziewczynę, ty ze swoją dziewczyną rozwaliliście kanał!
To nie jest moja dziewczyna!
Dwa lata mojej pracy! Dwa lata mojej pracy rozwaliłeś!
Jakie dwa lata twojej pracy? Dwa lata trzymania kamery według ciebie? Ty nieudaczniku jeden wielki. Za idiota. Idź, patrz się, czy on nie pakuje złych rzeczy.
Dobra, idę, idę, idę.
Przecież nie będę z takim kimś. Co ja mam? Patrzeć się na to, co on pakuje? Przypilnuj go, żadnych markowych.
Dobra. Dobra.
Ale zamknijmy te drzwi.
Dobra, pakujemy, pakujemy się czy co?
Ja się pakuję, ja nie będę z nimi, z tym człowiekiem przebywać.
Ty, ale wiesz co, to jest przesada, kurde, worki na śmieci?
Dobra.
Nie, czekaj, ja idę, nie, ja nie mogę na to patrzeć, ja idę ci przynieść normalną torbę, no chłopie.
Nie wiem, mi kazał Marek pilnować was, żeś markowych rzeczy nie brał.
Jak markowych.
No tych drogich.
A to są moje rzeczy.
No ale Powiedział, że mam pilnować, żebyś nie brał ich.
Ale chyba nie jesteś niepoważny, człowieku.
No ale ja, no, to, ale to nie ja, no.
Dobra, pakujemy.
Ale co co nie ty, no przecież to są moje rzeczy. Ty tego
No tak, ale
Dobra.
słyszysz?
ja tego, ale ja tego, ale ja ci nie każę tego, po prostu Marek mi powiedział, że mam pilnować.
No słyszę, słyszę, ale dobra. Dawaj, pakujemy to, on i tak nic nie zrobi. Jak się będzie burzył, wywalimy go i tyle, no.
No ja tylko nagrywam tak na dobrą sprawę, ja po niczyjej stronie tak naprawdę nie jestem.
Dobra, dawaj, pakujemy to.
Ja sobie biorę swoje rzeczy i wychodzę stąd, człowieku.
No dobra, tylko żeby Marek się nie pruł.
Dobra, pakujemy, pakujemy to.
Ale co mnie obchodzi Marek? Weź, weź popakuj, co mnie obchodzi Marek?
No nie wiem, no.
No człowieku, wyrzucił mnie z domu, ja się przeprowadzę do tej szopy, ja mam to gdzieś, ja już sobie mieszkałem kiedyś w szopie, dla mnie...
No wiesz, no. Nie pierwszy i nie ostatni raz.
Dla mnie nie ma problemu, tylko pamiętaj, że studio jest zapisane nadal na mnie. Także ja nie wiem, jak on ma zamiar rozwiązać tą sprawę. Co, będzie mnie wpuszczać do studia na noc?
Może cię wykupi.
Co?
Może cię wykupi.
To sobie mieszkanie kupię. Dla mnie to jest chamstwo, nie?
No.
Co zrobił. Bo pomagałem mu cały czas, to rozwalili wszystko na to, na co pracowaliśmy.
Dobra, trzymaj.
No weź mi te rzeczy.
Kurtki na zimę też? Wszystko?
Na co? Przecież będę mieszkać w szopie.
No dobra. Ale jak? Jak w szopie?
No w szopie, no.
Już tam nie ma ogrzewania nic, a na czym ty tam będziesz spał?
A co, radziłem sobie wcześniej, to teraz sobie nie poradzę?
No dobra, jakiś materac ci damy, coś, no. Ale to jest przegięcie, nie? To co on robi.
A co ja mogę poradzić, no człowieku, no.
Co zrobisz?
Postaw się w mojej sytuacji, co chciałbyś z takim człowiekiem mieszkać?
Nie no dobra, no okej.
No nie no.
Wyrzucił mnie z domu.
Ja już na twoim miejscu dawno bym się wyprowadził gdzieś, nie?
No a się zachował się normalnie.
Nie wiem, co mu odwaliło.
Tyle lat mu pomagałem.
Ale ten film wczorajszy nie był taki zły, tak na dobrą sprawę.
Dobry był ten film właśnie.
No.
Mi się, mi się podobało, było super.
To on robi te denne filmy z tą swoją wariatką. To jest gówno, a nie filmy. Jak zrobię dobry film, to się obraża. Masakra.
Nagrywam.
Pomóc ci coś?
Nie dam rady.
Uff. I to zostaje pusty pokój.
Chodź.
Ty, kamerzysta.
Wiem, że dobrze, wiem, że dobrze.
Widzisz to?
A ty co, jeszcze nie wyszedłeś z domu?
Już wychodzę.
No rób swoje, rób swoje.
A pamiętasz live'a?
Ej.
Co?
Pamiętasz?
Co?
Co?
Ała! Co ty robisz?
O kurde!
Masz za swoje.
Dobry, jesteś beznadziejna, nie?
O fuj.
Pokaż, pokaż.
Ja mam nadzieję, że są zgniłe.
A co ty robisz?
Weź mu to umasz jeszcze w tych jajach.
Jajkami.
Marek, no co ty?
Ale co ty robisz?
Tak jak on umazał naszą kołdrę.
To bierzesz?
I nas.
Tego nie bierzesz. To jest oryginalna kurtka. Będziesz
No chyba jesteś
No,
marzł.
niepoważny, człowieku.
mówiłem.
Będziesz marzł.
A to jest damskie.
Dobra, weź, weź mi pomóż to wziąć.
Bierzcie, bierzcie, bierzcie.
A weź tą kurtkę, weź tą kurtkę.
Posprzątasz jeszcze tutaj, czy co?
No bo mu zimno będzie, no.
Ale no, zostaw, bo Marek powiedział...
Jezu, Jezu! Co wy robicie?
Ale Marek powiedział, że nie, to nie.
Ale co ty masz do gadania? To jest moja kurtka.
No ale Marek powiedział, że nie.
Dobra, idź, idź, idź już stąd.
No ale co mi obchodzi, co Marek powiedział?
No idź już stąd!
Oddaj moją kurtkę.
Wypad!
Oddaj moją kurtkę.
Mam po policję dzwonić?
Jezu.
Dobra, dawaj, wychodzimy.
Spokojnie,
Weź moją
Jaka
spokojnie.
kurtkę.
patologia.
Weź, nie
Jak twoja
Poradzimy
weź moją kurtkę.
kurtka?
sobie i bez niego.
Powiedziałem żadnych markowych rzeczy. Ty, a ty...
O, ale co za swoje pieniądze kupił, czy za Marka?
Jezu!
Oddaj moją kurtkę.
Ale chyba ci się coś pomyliło, człowieku.
No ale kurtkę, no zimno mu będzie, no daj
A za czyje pieniądze kupiłeś?
No dobra, ale to
mu.
No to ma tam jakieś futro.
niech sobie kupi. Kiedyś sobie radził, nie miał kurtek, tak?
No w sumie tak, no.
Co?
No ale to...
Nagle wielki książę się znalazł?
Ale to przykre jest, Marek, no. To...
Już wiesz, gdzie masz iść?
Jak poradzę?
No i bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tak nie będzie. Chowaj ten palec lepiej. O, proszę bardzo.
W końcu zapanuje porządek w domu.
Kończ.
O kurde.
No i co, taki zadowolony ze swoją dziewczyną chorą psychicznie?
Ona chyba jeszcze mniejsza jest niż tamta, co?
Jestem zadowolony. I to nie jest moja dziewczyna.
Tak masz lepiej niż tak Zostaw szopę jak wtedy mieć.
O!
Co? Co ty mówisz?
No to i tak, to i tak lepsza szopa niż wtedy. Chociaż drzwi ma.
Nauczysz się życia.
Gdzie, gdzie tu sobie Tu będziesz sobie na tym spał, tak?
W końcu się nauczysz. Tyle lat byłem dla niego dobry.
Nawet kaloryfer ma.
Tyle lat. A on nie potrafi tego docenić.
Dobra, będzie dobrze.
To teraz może doceni to, co ma od życia. Ciesz się, że w ogóle masz takie coś. Wiesz, ile takie coś kosztuje? Dwa tysiące złotych.
Człowieku, to jest mój ogród. Pamiętaj, że nadal mam podpisaną umowę.
Dwa tysiące złotych za takie coś.
Mój ogród. Idź stąd.
Dwa tysiące.
Wyjdź stąd. Nie życzę sobie, żebyś tu siedział. Wyjdź stąd.
Nie będziesz mi rozkazywał. Będę tutaj przesiadywał tyle, ile będę
Weź go wynieś.
No ja nie mogę go wynieść, to on, on mnie zatrudnia, no kamerzysta, no.
chciał. Weź się uspokój! Nie będziesz
Jezu,
Zostaw go!
mnie...
spokojnie, chłopacy.
Zostaw mnie!
No co wy robicie, no!
Zostaw mnie, ty deklu!
Z mojego ogrodu, wara!
Jak twojego ogrodu?
Z mojego ogrodu się wynoś.
Będę tutaj siedział, ile będę chciał!
Nie będziesz tu siedział.
Będę siedział, ile będę chciał!
Wynocha! Wynocha z mojego ogrodu.
Jak wynocha? A wy co?
Jesteś na moim ogrodzie.
Nie reagujecie na to, co on robi?
A ty też się wynoś.
Nie, ale co? Ej!
Jej.
Już! Wypad!
No wypadł tam, do siebie!
Ale to jest
Wynocha!
Do siebie!
jego ogród, jak on...
To jest mój ogród.
Siedzisz tutaj!
Wynocha z mojego ogrodu.
Nauczysz się życia!
Już!
Właź tam!
Już! Wynoś
Właź tam!
Marek,
się, wynoś się.
I nie, ja będę tutaj stał, ile będę chciał.
poradzimy sobie bez niego. I ty żebyś zapamiętał, że nie masz wstępu tutaj.
Nie masz wstępu, nie wejdziesz tam.
No tu, co, za bardzo już się poczułaś, co?
Zrób sobie mikrofon z patyka i będziesz robił dalej piosenki.
A ja co?
Ty co, myślisz, że to jest twój ogród?
To jest mój ogród, mam papier na to.
Telefon oddasz dobrowolnie?
Chyba jesteś niepoważny, człowieku.
Oddawaj telefon.
Telefon?
Tak, telefon.
Dobra, weź, weź tym człowieka, ja nie będę w ogóle dyskutować z tym chorym człowiekiem.
Oddawaj telefon. Oddawaj telefon, w tej chwili.
Wyjdź stąd, wyjdź stąd, natychmiast, bo zaraz wezmę,
Ojejku.
Oddawaj telefon.
wyjdź stąd.
Oddawaj telefon.
Zaraz ochrona przyjedzie, wyjdź stąd, już.
Wypadł z posesji, już!
Jakiej posesji?
No, do siebie! No do siebie, już!
Co do siebie? Wy, wypad.
Jaki wypad?
Jesteś na moim ogrodzie, wyjdź stąd.
Ty chyba nie wiesz, z kim rozmawiasz.
Wyjdź stąd.
Nie, ty masz stąd wyjść.
Wyjdź stąd.
Tu jest linia.
Jezu, oboje stąd wyjdźcie może, no.
Co boję, co wyrzucasz mnie z mojego
Nie, tak się nie
No
terenu?
będziemy bawić.
nie, no nie wyrzucam, ale no kłócicie się, bez sensu to jest.
To jest twój teren.
To jest mój teren.
Zaraz pójdę po geodetę.
Po geodetę? No to ty idź po geodetę.
Tak. I będziesz miał wszystko odmierzone. Weźmiemy, wyciągniemy księgi wieczyste i zobaczymy, kogo to jest teren. Wypadł no do siebie.
Błażej, przyniesiesz mi buty?
No dobra. Ale te wszystkie ze studia? Te, te oryginalne, te?
No, no możesz kilka par.
Jakie buty? Nie przynieś mu żadnych butów, przynieś mu jedną parę sandałów i wystarczy mu. Co ty myślisz, że sobie będziesz w markowych rzeczach chodził?
Wyjdź stąd.
No to ty, ty wyjdź stąd najpierw.
Ja już stąd przestałem. Zostaw moją szopę.
Jak twoją szopę?
To jest moja szopa, na moim terenie.
Mam na to rachunek.
Aha, jest na moim terenie, wypad.
Dwa tygodnie masz.
Wypad.
Dwa tygodnie masz tutaj mieszkania.
Wypad.
Później sam sobie szukaj.
Wypad.
Jaki wypad?
Wyjdź stąd! Bo ci zrobię, bo ci zrobię krzywdę, wyjdź stąd.
Nie, to jest mój teren.
Już.
No, że ja tobie zaraz krzywdy nie zrobię.
Już.
My jesteśmy w trójkę, ty jesteś sam.
No jakoś ty chyba jesteś sam, bo nikt ci nie pomoże tutaj stąd.
Jak to nie pomoże mi?
No, kto ci pomoże?
Jest yy, Karolina, jest
Chyba wariatka tylko.
Oczywiście, że mu pomogę.
on, on.
No to dostaniesz też razem z nim, wynocha.
No właź do siebie.
Po co, Marek, nie ma co.
Wynocha. Wynocha, już.
No idź, wypadł z mojego terenu.
Wyjdź stąd.
Żałosne, po prostu żałosne. Jesteś nic nie warty. Nic nie jesteś warty.
Jak on będzie kawałki nagrywał nowe?
Nie interesuje mnie to, niech zrobi sobie mikrofon z patyka.
A, a po co?
I nie patrz się na mnie, ktoś ci pozwolił? Tak właśnie kończą ludzie, którzy mają jakikolwiek konflikt do mnie. Ja, tak jak już mówiłem na początku, nie pozwolę sobie na takie traktowanie. No i po prostu takich ludzi jak on trzeba eliminować. Widzicie, każdy, kto mi podskoczy, skończy w takim baraku.
Jest to jeszcze gorsze niż ta jego stara szopa. Cóż, niech tylko poczeka na zimę. Aczkolwiek ma tylko dwa tygodnie, żeby tutaj siedzieć. Jeżeli będzie dobrze sprawował się, to ewentualnie można go tutaj zostawić, ale wątpię. Ty!
Ty Marek, ale to lepiej wygląda niż tamta szopa.
Słuchaj, mam do ciebie pytanie. Bo więźniowie w Ameryce przed karą śmierci mogą ostatni posiłek.
Nie będę z tą dyskutować.
Chcesz coś do jedzenia?
Wypadł stąd, już. Powiedziałem ci, wyjdź stąd.
Chcesz coś do jedzenia?
Wyjdź stąd.
Ostatnie życzenie?
Wyjdź stąd. Ostatnie życzenie to ci wpi...
Tak, tak, widzę, że już wiesz gdzie iść. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, tak nie będzie.
No i dobrze mu tak. Mam nadzieję, że nie masz żadnych ciepłych rzeczy w tym. Obyś zamarzł.
Wiesz gdzie iść, tak? Idź. Zwierzęta cię w nocy rozszarpią. Będziesz miał za swoje.
No, tutaj dużo dzików chodzi.
Za to, co zrobiłeś.
Mam nadzieję, że
W
Za
jakiś go w
ogródku?
te dwa lata, za te dwa lata zniszczyłeś mi życie.
końcu dopadnie. No tam są lasy przecież. Co za problem tutaj przejść. Mam nadzieję, że jakiś go w końcu dopadnie.
Masz wszystko, czego potrzebujesz, deski. Coś jeszcze chcesz? Ostatnie życzenie?
A po co mu grill?
Ostatnie życzenie to stąd wypi...
Zabierz mu to.
Rozumiesz?
Ja mam stąd wyjść?
Patrz, jakiś łuk ma, jeszcze sobie zwierzynę upoluje.
Nie masz stąd wypier...
A wiesz, ile to kosztuje? Dwa tysiące takie coś kosztuje. Cieszę się, że pozwalam ci tutaj jeszcze przesiadywać.
Ciesz się, że ja pozwalam ci przesiadywać na moim ogrodzie. Wypier stąd.
Na twoim ogrodzie?
Na moim ogrodzie mam papier.
Co, mam iść po policję? Przecież to jest mój tener.
Mam papier. Dzwoń. No to dzwoń. No dzwoń.
Pogodę tu zaraz pójdę.
Dzwoń. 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 No dzwoń.
No żebyś wiedział, że zadzwonię.
No to zadzwoń. No to zadzwoń.
No zadzwonię zaraz.
No to zadzwoń, cwaniaku.
Ja, ja cwaniak?
Wy, wypier stąd.
Ty chyba jesteś cwaniakiem.
Już, już. Raz, dwa, trzy.
Dobra, słuchajcie.
Przytuliłeś się do studia, do wszystkiego.
Możecie...
Do studia? Ja ci za to studio zapłaciłem.
Ty zapłaciłeś, ciekawe z czego.
No ja nie mogę, no.
Oczywiście, że tak. Z piosenek aż czego. Wypier stąd już, z tą wariatką.
A jak najpierw robiłeś?
Przestaniecie się kłócić już?
A jak najpierw robiłeś te piosenki?
Wyjdź stąd.
Ja pierdzielę.
Wyjdź stąd.
Ja, stąd nie, ja tu nie wytrzymam, no. Niech oni przestaną się kłócić.
Wyjdź.
No jak można przestać się kłócić z takim człowiekiem?
Dobra, przestańcie się kłócić, no.
Kto ci pomagał przez dwa lata? Za pół darmo.
Pomagałeś!
Za pół darmo.
Nic nie pomagałeś!
Za pół darmo ci pomagałem, gnoju.
Równie dobrze mógłbym wziąć tego debila i by był lepszy od ciebie.
Ale przecież on ci za to płacił.
Za co mi płacił?
Za to, że nagrywałeś te filmy.
Jak on mi miesiącami nie płacił?
No i nie będę
Wdzięcznością.
Płaciłeś?
dalej płacił. Masz tutaj dwa koła mieszkanie.
Widziałam przecież.
Wyjdź stąd, wyjdź stąd.
Zobacz, patrz. Widzisz, widzisz tego patyka? Zrób sobie z tego patyka mikrofon i będziesz sobie nagrywał te swoje pioseneczki, tak?
Wyjdź stąd.
Także nie jesteś jeszcze w takiej totalnej dupie. O, miotła. Jedyne, do czego się nadajesz, to do sprzątania.
O.
Będziesz mógł iść na robotę, na dworzec. Miotłę.
Może go jako sprzątacza zatrudnimy. W sumie jakaś słuszna praca jak dla niego.
Idiota. Jesteś skończonym idiotą, jesteś żałosnym człowieku.
Stąd, wyjdź stąd.
Żałosny jest swoje zachowanie.
Wyjdź stąd, nie będę się z tobą szarpać, wyjdź stąd po prostu.
Ta, ty i szarpanie.
Nie, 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 nie.
Ty nie masz żadnej siły i nie byłbyś w stanie mnie nawet przepchnąć.
Zostań, jeszcze go trochę powkurzamy.
Także uważaj na te swoje słowa.
Dobrze, tych drzwi nie da się
Marek.
Koniec tej pajacerki, koniec.
zamknąć.
Ale to wstyd trochę, no te drzwi jak do obory jakieś wyglądają, no.
No to idealne miejsce dla idealnego człowieka.
A jak mają wyglądać? Mówiłem, koniec tego wszystkiego.
Odpowiedni człowiek na odpowiednim stanowisku, tak?
Człowieku, ja sobie poradzę.
Koniec tego wszystkiego.
Ja sobie poradzę, ale ty rozpieprzysz z nią kanał, o!
Tak, poradzisz sobie. Co rozpieprzę?
Tak, tak.
A co, myślisz, że ja nie wezmę cię na pacynkę?
Na pacynkę chyba jesteś niepoważny.
No dalej będziesz pacynką. Póki tutaj jesteś, będę ciebie nagrywał, ile będę chciał.
Wypier stąd, już!
Tak?
Wyjdź stąd, już!
No to poczekaj na noc, poczekaj na noc, poczekaj.
Wyjdź stąd. Nie życzę sobie, żebyś tu siedział.
Poczekaj, ja wszystko nagram w nocy. No to poczekaj sobie na noc.
To za cham zwykły.
Zostaw te drzwi! Zostaw te drzwi!
To są moje drzwi.
Zostaw te drzwi.
Z- wyjdź z mojego ogrodu.
Będziesz moją marionetką teraz.
Jesteś chyba niepoważny człowieku.
Pacynką.
Przecież on od początku jest twoją marionetką.
No to, to poczekaj na noc.
Wyjdź stąd.
Zobaczysz, co będzie w nocy.
Nic się w sumie nie zmienia.
Zobaczysz, zobaczysz. Póki tutaj jesteś, będziesz nagrywany. Tam dam informację, że wchodząc na teren, zgadza się na wykorzystywanie wizerunku. I ty, tyle będzie.
O.
I tak mordy nie masz, to mogę nagrywać.
A może zróbmy jeszcze na tym biznes? Tutaj weźmy ludzi, żeby sobie go nagrywali za pieniądze.
Tak, tak. Zrobimy, zrobimy.
O.
Będzie klaunem, pośmiewiskiem będzie.
Tak.
O, co parka się dobrała, tak?
By...
Dwóch psychicznych
No i super.
No, no, zobaczysz
chorych ludzi, tak?
Jeszcze zarobimy na tym gruby hajs.
jeszcze. Będą przychodzić i w ciebie rzucać jajkami, tak jak ona przed chwilą.
Ludzie będą przychodzić, robić sobie
Parka, parka chorych,
Dobra, zamknij te drzwi,
foty z nim.
chorych ludzi.
my idziemy, nie będziemy z takim...
Jesteś gorsza od niego albo taka sama jak on.
Nie
Wypadł.
Ja?
będziemy z takimi ludźmi przesiadywać.
Ja jestem najlepsza.
Masakra.
Jesteś najlepsza chyba w ten, w cyrku.
To zawsze coś, ty nigdzie nie jesteś najlepsza.
No ty, ty zaraz będziesz cyrkiem. Dobra, także jak widzieliście, tak właśnie kończą pajace, którzy mi podpadną. Zobacz, w taki sposób.
No i co? Warto było się kłócić?
No i co?
Warto było?
Ja się kłóciłem?
Nie było warto.
Ja się kłóciłem?
Szczerze to nawet nie wiem, o co poszło, ale nie obchodzi mnie to.
A co zrobiłeś?
W końcu się ciebie pozbyliśmy w domu.
Panoszyłeś się przez dwa lata.
W końcu.
Co? W luksusach się zachciało żyć.
W jakich luksusach, człowieku? W jakich luksusach?
No w luksusach żyłeś.
Ty, ty masz tam luksusy o takiego fak...
Najlepszy dom w Polsce.
O, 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 wolę w tej szopie mieszkać niż z tobą i z tą kretynką.
Najlepszy dom w Polsce był. No to będziesz mieszkał. Będziesz mieszkał.
O, no to super, idealne miejsce.
No to wypadł.
Jeszcze się cieszę.
To wyjdźcie z mojego ogrodu.
Jak twojego ogrodu?
No mój ogród. Czego ty nie rozumiesz, człowieku? Mój ogród.
Nie jest twój ogród. Po policję mam dzwonić? Czy bez policji załatwimy?
A może podpalimy mu ten ogród?
No, zamknij się tam. Jutro będzie film na kanale z pierwszej jego nocy, która będzie naprawdę gruba.
Zróbmy mu najgorszą noc.
Mm,
Mózg
Taka wiesz,
spokojnie.
mózg masz i swo swoja, swoją dziewczynę wykłóconą daj jej na jedzenie.
zielona noc, czy coś w tym stylu. Czy nie wiem, czy to nie jest ostatnie.
Dobra.
Albo na te, na silikony jej daj.
Nie będę przy tym idiocie rozmawiał, bo tylko, tylko prawdziwy
Na, na silikony jej daj, tak jak hejter powiedział, na silikony.
Ja tam nie potrzebuję.
debil będzie się wtrącał.
Jakbym chciała, to bym sobie zrobiła.
Byś sobie zrobiła?
Tak, zrobię jej silikony,
Ty jakbyś chciał, to by na ciebie nic
Nie, w ogóle masz
zrobię, zrobię.
nie było stać.
tyle skóry, żeby mogli ci naciąć na silikony. I żebyś tam coś włożyć, bo by ci się rozerwało.
Dobrze, tobie nic się nie rozrywa.
Dobra, skończył tą pajacerską gadkę.
Oby cię zwierzęta rozerwały.
Cóż,
Spokojnie, Karolina.
jaka awantura z tego wynikła.
Zobaczysz, że go rozerwą, zobaczysz.
Tak.
Ale ty widzisz, jaka awantura z tego wszystkiego? Po co on się tak zachowuje?
No widzę.
Po co robi awanturę?
Ja nie, masz zamilkłem, nie wiem nawet co mam powiedzieć na ten temat.
Masakra, taką awanturę robi. Czy, czy ja zrobiłem...
Wy wszyscy, ro- wy wszyscy robicie awanturę.
Jeszcze, jeszcze kurde się drze.
Jak ja byłem grzeczny,
No daj mu film nagrywać,
Dobra.
wszedłeś do mnie do studia i...
Nie ma co się z debilem kłócić, wyłącz tą kamerę.
człowieku, no. No przyszedłeś na jego teren i przeszkadzasz mu w nagrywaniu filmów. No człowieku, no weź się opanuj trochę.
Ty.
Widziałeś to?
No widziałem. No nie wiem, ja nie wiem co mam na ten temat powiedzieć.
No ja też nie wiem, co mam powiedzieć.
Trochę dziwna sytuacja.
Oni są siebie warci, to jest jakaś paranoja, nie?
Nie wiem, ta Karolina to już w ogóle masakra jest.
W sensie, no, on jeszcze gorszy jest. Albo ona jest gorsza, nie wiem, nie wiem.
Nie, ona jest gorsza, ona jest gorsza.
Dlaczego ona gorsza?
No widziałeś co ona tutaj gadała?
No oni tacy sami są, oni są tacy sami.
Słyszałeś? Nie wiem, ale...
Oni się dobrali.
Nie wiem.
Mówię ci, dobrali się chorzy ludzie. Chorzy ludzie, takich po...
Nie wiem.
Ty, a ty co jeszcze robisz?
No gadamy do odcinka.
Nie ma rozmawiania.
No odcinek robimy.
Chcesz też polecieć?
Nie.
No właśnie, chodź.
Dobra, idź, idź.
Nie, ale w sumie fajne czasy były, jak byłeś w szopie.
Na razie.
Mu rękę podałeś, brudasowi.
Może coś fajnego będzie. No, no jejku, to tylko ręka.
Niemytemu.
Trzeba cię teraz odkazić.
Nie ma spoufalania się z takimi debilami, inaczej polecisz.
No dobra. Dobra, przepraszam.
Dobrze, że mam zapas e, środków antybakteryjnych.
Wyłączaj to. Już skończyłem mówić.
Antykoncepcyjnych.
Wyłączaj.
Dobra, może się pożegnaj.
Wyłączaj to, powiedziałem, tak?
Pożegnaj się. Nie pożegnasz się z widzami?
Wyłączaj to, tak?
No, pożegnaj się.
Wyłączaj.
No ale na pewno?
Wyłączaj.
No dobra.